Cześć kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj witamy Was całą naszą trójeczką.
Witajcie serdecznie. Dzisiaj losujemy e, sukienkę do wygrania.
Mały jest bardzo podekscytowany, także zaczynamy. Haps! Do tatusia. Eee, dobra kochani, pokażę może sukienkę, która jest do wygrania. O, taka piękna oto fioletowa. Każdy, kto y, grał, to wie.
A udział, e, udział w konkursie bierze e, piętnaście osób, także każdy ma szansę ją wygrać.
piętnaście osób. A losowanie zrobi nasz malutki synek. <laughs> Tak, Dominik zrobi. Tak, już zaczynamy? Trzy, cztery? Dobra, a Dominik zamiesza swoją sprytną rączką i tutaj wyłoni którąś <laughs> z pań.
Zwycięzcę lub zwyciężczynię.
Zaczynamy? Bo już się nie może tutaj doczekać. Proszę, Dominik.
Dobrze, Dominik losuj, także życzymy powodzenia.
Losuj, losuj, mocno.
No.
Brawo! Kogoś tam masz.
Zaraz daj mamy karteczkę, mama przeczyta, pokażę do kamery.
Pokaż mamy. A zwycięzcą okazuje się pani lub pan. Pani Anita M. E M. Proszę, pokażę taki manik. To jest pani z nikiem, która wygrała właśnie sukienkę.
Serdecznie gratulujemy. Brawo Dominik, zrób brawo.
Brawo!
Brawo!
Także prosimy panią o kontakt najlepiej yy, na nasze... <laughs> Tak, brawo, brawo. Na naszego Instagrama proszę się odezwać i wysłać nam adres, na który mamy wysłać tą piękną sukienkę. No i bardzo serdecznie pani gratulujemy. Tak, brawo!
Bra brawo Dominik, zrób brawo.
Zrób hip hip!
Hurra!
Hurra! Hip hip! Hurra!
Hurra!
Hurra, hurra! <laughs> Dobra. Także jeśli będzie, będzie wam się podobało... <laughs> Tak, jeśli będzie... Poczekaj, jeśli będzie wam się podobała taka zabawa, będzie jej... Nie dasz powiedzieć mamusi? <laughs> Brawo, brawo.
Brawo Dominik, brawo!
Jeśli będzie wam się podobała taka forma zabawy, ta będziemy wrzucać raz w miesiącu jakieś tam niespodzianki do wygrania. Także bądźcie z nami. Subujcie, łapeczki w górę i pozdrawiamy. Pa!
Pa!
Zrób pa, pa! Pa!
<laughs> Trzeba go nauczyć jeszcze.